Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Gabryś, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, oczywiście z naszej cudownej serii, którą jest Moje Gospodarstwo, a na dzisiejszym filmie, jak widzicie, sześćdziesiątkę z turem spiętym i z przyczepą tylnią, a to znak, że jedziemy, słuchajcie, zbierać bele, więc full. No, jedziemy zbierać bele, czekajcie, tylko dźwięki trochę się ściszę, widzę sobie, bo jak widzicie, albo i nie widzicie, ale gram na słuchawkach. A to z tego względu, że po prostu na tych słuchaw-, z tych słuchawek jest lepszy mikrofon niż ten z komputera oryginalny, więc na pewno będziecie mnie lepiej słyszeć. Dobra, dojeżdżamy sobie na kawałek. Niby mógłbym Zetora wziąć i Zetorem tutaj podjechać sobie z tą przyczepą, ale Zetor jest wpięty w co innego, co będzie w późniejszej części odcinka. Aha, tylko chyba... Czekajcie, teraz tak, jak... Bo chyba zapomniałem obciążnika na tył do sześćdziesiątki wziąć. I teraz będzie przypał jak... O, czekajcie, dobra. Będzie przypał jak ogólnie <laughs> to będzie, będzie tak potrzebne. Jak tak to będzie przypał, ale zobaczymy. Chociaż nie, dobra. Dobra, jakoś pozbieram tak te belki, ale zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. E, a jeśli chodzi o Zetorka mojego, to stoi z przyczepą na belę. Uuu. Stój. A. Tego nie widzieliście, widzowie. Stoi z... E, Zetor stoi z rozsiewaczem do wapna. Już na polu, bo trzeba będzie wszędzie wapno roznieść w tym sezonie. Kurde, po... Nie, może nie tak, to nawet trochę opuścić. Powiem wam, widzowie, nigdy w życiu jeszcze nie ładowałem w farmingu bel tym turem. Czekajcie, teraz trochę go opuścimy. Kurde. No. Aha. No to nieźle. Naprawdę jest ciężko, a jak coś, to chyba nie wypuszczę tego odcinka. Zależy. Oczywiście możesz dać łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, jak ktoś jeszcze tego nie robi. Myk.
Chyba się mniej więcej udało. Tylko no mówię, ta sześćdziesiątka obciążnika nie ma, jest no dosyć ciężko. A jak nie, to po prostu robię odcinek z czego innego. Cyk. O, <laughs> no. Chyba... No chyba będzie... No chyba, chyba raczej będzie trzeba z tego używać. No nie chciałem tego robić, ale najwyżej jak będzie bardzo ciężko i bardzo długo to zajmowało, po prostu nie będzie odcinka ze zbierania bel. Dobra, myk, zapinamy z powrotem. Teraz tak, yy, V K, spuszczamy, zapinamy, V K. Nie wiem, jak to będę układał w tej stodole, a to się zaraz zobaczy. Czyli tak. Yy, dobra. V K. Nie. Po prostu widzimy się, jak chyba to załaduję, bo nie ma sensu chyba tego nagrywać. No to co, widzimy się za chwilkę. Dobra. Udało się, widzowie. Już chyba cięcie skończyło się, nie wiem jak to ten. Ja tu spinam. Czy chłopa już sobie można wyłączyć. Nie ukrywam, pomogłem sobie trochę przy, przy chłopa, ale starałem się oczywiście ładować belki pełnoprawnie turem, ale powiem wam, że jest po prostu bardzo ciężko ładować turem i no. A, przecież jest wyłączony czysto chłopa. O, teraz wyłączony, dobra. Ciśniemy sobie w takim razie do, na gospodarstwo. osiem bel załadowane. Tu jak widzicie, ta kukurydza zebrana jest ładnie. Aha, jeszcze jedna, słuchajcie, rzecz jest, którą mam wam do pokazania, tylko w sumie to zrobimy tak, że ustawimy sześćdziesiątkę. Tempomat załączę. Zmieniłem Seasons. Bo tamten Seasons mnie trochę denerwował, że ten to zboże nie chciało, doszło mi dopiero w jesień. I takie brzydkie żniwa wyszły, no ale no niestety.
No i ogólnie jest problem, bo teraz nie mogę rzepaku zasiać, a rzepak mi wszędzie wychodził na jeden dwadzieścia, a ja nie mogę rzepaku zasiać. No właśnie, no i teraz tak się zastanawiam, co robić, ale najprawdopodobniej pójdzie, po prostu będzie zboże, zboże, po prostu będzie beznadziejny płodozmian, no ale no... No nic nie poradzę, słuchajcie. Na razie jedziemy wapno rozsiewać, a tam już... Czekajcie, tu mi zasłania. O, zetorka już było widać. O, jest widać zetorka. Z wypożyczoną od sąsiada. Z wypożyczonym wózkiem do wapna. I tam jest kupa wapna właśnie usypana jest na tym polu. To jest na moje wszystkie pola ogólnie, ale będziemy na tym rozsiewać, bo na tym polu, o ile mi się nie wydaje, nic oprócz oprysków nie robiliśmy. Dobra, myk oczywiście lag musi być. Nie wiem czemu, ale na tym save, ten save mi bardzo laguje. Zwłaszcza mój save, na którym sobie gram tak po prostu bez nagrywania. O właśnie, wiedziałem, że zahaczę. Ten save, co się gram bez nagrywania, mi jakoś nie laguje prawie w ogóle. Znaczy wiadomo, nie jest za dużo F P S-ów, ale no ten save mi bardziej laguje. Nie wiem czym, czym to jest spowodowane. Dobra, wiecie co? W realu raczej bym tak nie zrobił, ale odepnę to. I teraz tak, muszę najpierw V opuścić jakby. I teraz muszę ręcznie to. Dobra. Bierzemy sobie oczywiście łyżkę. Cyk, do góry. Tylko V, o właśnie. I jedziemy ładować sześćdziesiątką wapno. Myślę, że obciążnik nie będzie tutaj potrzebny. Słuchajcie, w, w kolejnym odcinku postaram się zrobić jakieś talerzowanie po tym wapnie, może jakieś będzie rozsiewanie nawozów, może jakiś siew w końcu się uda zrobić, jeszcze tak do końca nie mam, nie wiem co będzie w tym kolejnym odcinku. Tak się zastanawiam, bo tutaj jest jedna łódka wapna, muszę powiedzieć, i nie mam pojęcia ile jakby ten, nie mam pojęcia czy mi się uda wszystko zużyć. Jak nie to... Jak nie, to nie wiem ogólnie co będzie, bo jakoś nie widzi mi się trzymać tego wapna na tym kawałku ciągle. Ale sześćdziesiątkę podnosi, no zobaczcie jakie obciążniki mam na kołach. Przy sześćdziesiątce zobaczcie jak ją podnosi. A no, jednak sześćset kilo wapna to trochę jest, czekajcie. Dobra, nieważne.
E, dobra. Mm. Jedziemy dalej, załadujemy szybko. No, nie będę też takich długich odcinków chyba robił, bo to po prostu nie ma sensu. Ale ogólnie tak, nie wiem kiedy wy to oglądacie, bo ja to nagrywam teraz w sobotę. I myślałem sobie nad zrobieniem live'a na kanał właśnie w sobotę dzisiaj, ale ostatecznie go nie zrobiłem, bo po prostu mi się nie chciało. Nagrywam odcinek w sobotę, wy go widzicie najprawdopodobniej w poniedziałek, słuchajcie. Ogólnie, ogólnie dajcie znać w komentarzach, czy jesteście na zdalnych, czy na tych. Jesteście na zdalnych, czy na normalnym nauczaniu, bo ja od poniedziałku właśnie przechodzę na zdalne. Więc na pewno będzie <laughs> dużo więcej czasu, żeby ponagrywać sobie coś i pomontować. Będzie tego czasu w piździec po prostu. Ty, dobra, ile tego? O, dobra, pełno. U. Odpalamy zeturka. Ogólnie nie mam modu na dawkowanie, więc nie mam pojęcia, jak to wapno będzie schodzić, ale mam nadzieję, że dosyć szybko. Kurde. Czekać, tu rozłożyć trzeba będzie, czyli otworzyć tutaj. Ładnie nawet wygląda ten zetorek w tym, z tym, ale trochę za nisko jest zaczepiony. Dobra, myk, wałę, to znaczy to jest na koło ogółem. Kurde, za szybko trochę poje-, pojeżdżam, myślę. No tak zdychę. No nie no. Trójka w Zetorze może być na tym biegu mniej więcej. Myślę, że z dziewięć godziny to będzie git. A schodzenie wapna... Jeśli chodzi o schodzenie wapna, to myślę, że nawet spoczko. Więc co, ja wam jeszcze raz oczywiście powiem, żebyście dali, dali łapkę w górę, subskrypcję, jak ktoś też tego nie robi. No i lecimy po tysiąc subów, bo już zostało dosyć niedużo, bo jest siedemset chyba coś subów już. Yy, ten, lecimy po tysiąc subów w takim razie, może do wakacji się uda wbić. Yy. W kolejnym odcinku sobie będziemy gdzieś talerzować, tylko na pewno nie tutaj. Czekajcie, ja sobie odpalimy tutaj teraz mapę. Odpalę mapę, słuchajcie. I wezmę, zobaczę sobie tutaj. Mm. Czyli tak, trzeba będzie na pewno rozsiać nawóz, czyli na pewno pewnie zrobimy talerzowanie, potem rozsiewanie nawozów i potem pewnie siew, bo jeśli chodzi o zboża, to jeszcze zobaczcie, jęczmień mogę siać. I sobie nawet można na wiosnę trochę owsa dosiać, więc w sumie spoczko.
No tak se patrzę, że nie wiem, czy troszeczkę nie za wolno jednak to wa- wapno spada. Czekajcie, dychę może już pojadę, żeby nie było. Nie wiem, czy nie za wolno, a tego wapna tam jest <laughs> ewidentnie za dużo. No więc tak. Wapno ogólnie jest od sąsiada. Patrzcie na podozmiar, na każdym polu mam ugór zboża. No i właśnie tutaj patrzcie na rzepak. Rzepak jest na jeden dwadzieścia, no właśnie, no i co teraz? Bo rzepaku się zasiać nie mogę, bo już po prostu na tym sezonie już nie mogę, na tamtym już mógłbym niby. No niestety. Ale to zobaczcie, nie wiem. Myślałem, żeby zasiać trochę łubinu. Kukurydzę myślałem, żeby na ziarno posiać. Gdzieś. No i trochę e, pszenicy, jęcz, e, trochę owsa. Tak, żeby słoma była. A tak to zasiać trochę kukurydzy, trochę łubinu. I to by oddało w sumie nawet. Więc widzowie, najprawdopodobniej tak zrobimy. A na to pole na pewno pójdzie łubin. Tu pójdzie raczej łubin. Mm, boję się, że oddźwięki w tle, więc... Kurde, nie na sąsiada kukurydzę może. Ej, ściszycie to trochę, bo nagrywam. Ściście to, bo nagrywam. Dobra. Przepraszam, jakbyście cokolwiek słyszeli, bo teraz się skapnąłem, że muzyka jakaś gra tam tata puszcza, więc... Nie wiem. Mam nadzieję, że oczywiście przez cały ten, cały odcinek tego nie słyszeliście, ale spoczko. E, teraz tak. Myślę, że jeszcze kawałek. Rozwieziemy sobie drugi wózek wapna i pojedziemy sobie najprawdopodobniej. O, i ogólnie tutaj, gdzie była łąka... Mm, no tu co była łąka, zrobiło się pole tak samo z siebie. To z powrotem jest zasiana łąka tutaj, nic za to oczywiście nie zabrałem, bo to była łąka. Ale słuchajcie, pojedziemy teraz sobie najprawdopodobniej mm, tutaj na, za, za dom. Pojedziemy sobie za dom rozsiać z jeden wózek wapna. Ale najpierw trzeba tutaj dosiać na spokojnie, dosypać w sumie. Nie wiem, wapno się sypie, rozsiewa? No rozsiewa wapno w sumie. Czy dosiewa? Nie wiem, dobra. Teraz tak, dobra. Tu już może dać w sumie. Już zleci to wapno, bo już go bardzo mało. I full. I piątka na polu.
Równo, równo pole jest uprawione, więc... Więc można. Ale w realu, no nie polecam czegoś takiego robić. Żebyście mi tu z kabiny nie wypadli. Chyba że macie jakiś dobry ciągnik. Dobra. Tego wapna, powiem szczerze, jest na sto procent za dużo, więc sąsiad odkupi ode mnie. Dobra, gasimy sprzęta. Palimy sześćdziesiątkę. Myk. Myk. Zobaczcie, ta kubka się w ogóle nie, ten nie zmniejsza. Jakoś w ogóle się nie zmniejszyła. Jest takie, no to wapno w tym farmingu jest ogólnie tak dziwnie zrobione. Powinno być według mnie, jest, go powinno być szybciej. Nie wiem, jak to się mówi, tak profesjonalnie, nie wiem. Powinno być inaczej po prostu zrobione. Nie powiem wam, o co chodzi, bo ja <laughs> nawet nie wiem, o co sami chodzi. Dobra, teraz tak, żeby tutaj tak po ziemi zabrać, to muszę fałkę, tak? O. Jestem już wprawiony, ale tego tura trzeba jak najszybciej wymienić. Najprawdopodobniej wrzucimy go do Zetora, żeby po prostu... Ups. Wrzucimy go do Zetora. To już inny, innego. No bo się kupi coś do, z turem. A Zetorka się zostawi bez tura. Bo Zetorek fajnie bez tura nie wygląda. Z turem nie wiem, czy by ładnie wyglądał. Kurde, ile może trwać odcinek teraz? Takie sobie pytanie zadaję. Kurde, fałka, o. Dobra, nie będę już dopełniał, bo jeszcze tu za chwilę, za chwilkę przyjadę. Aha, no nie, w sumie i tak już jest pełne, więc... Więc tak. Jedziemy tam w takim razie. Rozsiejemy tutaj to wapienko. I jedziemy najprawdopodobniej jeszcze załaduję jeden wózek i powiedzmy, że pojedziemy tam za dom. No chyba, że nie, nie wiem. Zobaczcie, jak ładnie, jeszcze na tle tej kukurydzy sąsiadowej. Sąsiad tu jeszcze chyba na ziarno zostawia. Cyk. Jedziemy w takim razie dalej. Z tematem. Tak by tak z środka pojeździć. To w sumie... O, w sumie oddaję w miarę. Dobra, jedziemy z środka teraz trochę. Tam przy tej pryzmie na razie nie będę rozsiewał, tylko myślę, że... Chociaż... Nie, no nie. Jak, raczej jak skończę wszędzie, to akurat tam se rozsieję. No spokojnie.
To jakby tak włączyć sobie tutaj kamerę bardziej taką typu pięćdziesiąt pięć. Ej, w sumie to git wygląda nawet na odcinku. Dobra, zostaje tak. No. Kurde, ten odcinek już może trochę trwa. Nie wiem, szczerze mówiąc teraz tak nie wiem co robić, czy jechać tam za dom, czy nie. Z jednej strony bym pojechał, a z drugiej to tak średnio mi się chce, ale dobra, pojadę chyba. Bo ja raczej poza odcinkiem sobie już rozwiozę wszędzie to wapno, żeby było. Ogólnie mam na, w tej, na tej serii taki pomysł jeden, który no w sumie nawet by w sumie to oddało, bo jednak praktycznie znowu zaczynam od zera, tak jak na poprzedniej serii na kanale co była. I tak szczerze nie wiem, czy to trochę nudne się już nie robi. A już niedługo ten, a ja na żadnej serii nie na takich większych troszkę maszynach. Więc nie wiem, czy nie zrobię czegoś takiego. Nie mówię, że teraz, bo na pewno jeszcze sezon jeden chcę jeszcze raz na pewno żniwa bizonem zrobić. E, i, ale raczej potem zrobię sobie coś tego typu, że... Mm, czekajcie, puszczę tylko trochę tura, żeby się nie przeciążał, bo aż tak. E, żeby po prostu pojeździć na tej serii też w jakimś, e, no większymi maszynami. To zrobić, nie wiem, coś takiego, że nie wiem, pięć lat później, jakieś pięć lat później i, i powiedzmy, że wtedy będę miał ze dwa ciągniki moc-, mocniejsze, trochę większe. Po prostu pięć lat później trochę zmodernizuję gospodarkę, kurde, będę miał po prostu jakieś ciągniki większe, kombajn, pól trochę więcej mi dojdzie. No i y, z powrotem będzie, ale na pewno to jeszcze nie będzie teraz, bo na pewno chcę jeszcze zrobić raz co najmniej żniwa bizonem. Bo te żniwa, co teraz były, mi się tak nie podobały, że to szok po prostu. Jak widzicie, tu trawa już jest. No widzicie, na ten save ma, na nim są straszne lagi, więc nie wiem, czy po prostu jak już będę coś takiego robił, o czym wam mówiłem, to nie wiem, czy po prostu najzwyczajniej w świecie sobie nie zrobić nowego save'a. Jedziemy sobie oczywiście na ten kawałek tutaj. Kurde, no nie wiem, czy chcecie, chce wam się takie lagi oglądać. Dobra, nieważne. Dobra, cyk, dziesięć na godzinę. I rozsiewamy w takim razie tutaj wapienko.
Myślę, że nawet spoczko to wygląda. Ogólnie to, to, to pole według mnie ma bardzo fajny klimat, to pole tutaj i tam też, jakbym te dwa połączył kiedyś, tam, tam trawonka jest, to by było nawet fajnie, tak powiem. No to powiedzmy, że słuchajcie, stanę sobie tutaj. Na tym odcinku to już będzie wszystko, łapka w górę, subskrypcja obowiązkowo i widzimy się, myślę, już no niedługo w kolejnym odcinku na kanale. Na razie, cześć!